Kiedy prokuratura jest tak podzielona, że są tam i ludzie Ziobrzy, wierni i lojalni żołnierze Zbigniewa Ziobry, ale także są ci, którzy chcą być, powiedzmy, niezależni, to wtedy może dojść do tego, że z jednej strony ścigają Neumana, który jest z Platformy, a z drugiej strony będą ścigać Sasina, który jest z PiSu. Kiedy wierzysz, że jesteś Bogiem, kiedy wierzysz, że jesteś ministrem i wszystko tobie wolno, to nie patrzysz na to, że już rok temu pozbawiono cię tych apanaży i jesteś teraz zwykłym posłem, łamiąc przepisy, będziesz za nie odpowiadał, panie Antoni Macierewicz. Ale dzisiaj także wam opowiem o mojej wczorajszej wizycie na wiecu wyborczym, przedwyborczym Rafała Trzaskowskiego, który publicznie przyznał, że się mnie boi.
Ja wiedziałem. Ja bałem się pana dopuścić do głosu.
Cześć wam, zacznę od małej prywaty. W maju albo w czerwcu dostałem mandat. Nie kłóciłem się, przyszedł do domu, zapłaciłem, przyjąłem punkty, to było 300 zł, chyba tam 5 czy 6 punktów karnych. Po prostu zostałem ukarany za prędkość. Ale są ludzie w tym kraju, którzy nie wiedzą, czym są przepisy ruchu drogowego i jeżdżą tak, jak kiedyś byli traktowani, czyli kraj, no powiedzmy Warszawa była dla nich zamykana, żeby mogli przejść przez ulicę bez przejścia dla pieszych, a kraj był dla nich wstrzymywany, żeby mogli w ciągu godziny dojechać z Torunia do Warszawy. Antoni Macierewicz właśnie w tej chwili dowiedział się, że nie jest już bogiem pisowskiego plemienia, tylko zwykłym człowiekiem, który podlega prawu i sprawiedliwości, które wróciło właśnie do Polski. Poseł Macierewicz za swoje wykroczenia drogowe dostał 3 mandaty, łącznie na 1800 zł i 21 punktów. Dalsze kroki policji po zsumowaniu punktów karnych byłego ministra. Co ciekawe jest, media zaczynają dosyć mocno bronić Antoniego Macierewicza i złagodzać całą tą narrację. Niektóre media piszą, po zakończeniu rozmowy poseł z pośpiechem opuścił studio i udał się w kierunku centrum Warszawy. No z pośpiechem. Kurwa mać. Macierewicz myślał, że jest Bogiem. Myślał, że jest ministrem i nic mu się nie stanie. Dlatego wsiadł w samochód i na pełnej, nie będę mówił na pełnym czym, ale na pełnym gazie pojechał z punktu A do punktu B. Myślał, że miasto będzie dla niego zatrzymane. Pan Macierewicz nie jechał w pośpiechu. On jechał tak, jak przez 8 lat jeździł. Przyzwyczaił się do tego, że nic nikt mu nie może zrobić i tak sobie jechał Bóg Antoni Macierewicz.
Prawda jest taka, Macierewicz uważał i dalej pewno uważa się za świętą krowę polskiego, nie wiem, polskiej polityki, polskiej rzeczywistości. Człowiek, który przez lata upokarzał wszystkich, człowiek, któremu żołnierze salutowali, gdy u jego boku jakiś młody chłopczyk stał i głaskał go po nóżce. Człowiek, który przez lata oszukiwał Polaków, dzieląc ich, dzisiaj ma zapłacić 1800 zł za takie wykroczenia? Macierewicz powinien nie tylko zapłacić 1800 zł, stracić prawo jazdy i wiele innych rzeczy. On powinien odpowiedzieć za wszystkie złodziejstwa, przekręty, a także knuwactwa, które prowadził. A zabranie prawa jazdy, czy to będzie dla niego problem? Nie. Po prostu partia PiS weźmie, przydzieli mu tak samo jak Jarkowi Kaczyńskiemu kierowcę, za którego per saldo zapłacicie wy. Znaczy w sumie ja też trochę. O ile Antoni Macierewicz przez ostatnie lata, jak i pewno dzisiaj, niczego się nie bał, to jest ktoś, kto chce być prezydentem Polski, a publicznie przyznaje, że mnie się obawia. Rafał, naprawdę jestem taki straszny?
Ja wiedziałem. Ja bałem się pana dopuścić do głosu.
Cała sytuacja, całe to spotkanie wczorajsze we Wrocławiu z Rafałem Trzaskowskim dla mnie jest trochę dziwne. Osobiście na tej sali znałem kilka osób, nie wiem, starostę Świdnickiego, który tam był, Michała Jarosa, który był obok, Janka Dzięcielskiego, który był niedaleko, jeszcze jednego posła. Znałem tam wiele osób i te osoby też mnie znały, więc uważałem się za takiego, no powiedzmy, nie do końca konfederatę, za którego zostałem uznany przez Rafała Trzaskowskiego. Tym bardziej było dla mnie zaskakujące, jak zareagował Rafał Trzaskowski na chęć zadania przeze mnie pytania, bo dla mnie było to takim trochę wyrazem jego tchórzostwa.
Proszę bardzo.
Panie Rafale, takie pytanie na sam koniec, na sam koniec.
Kręcimy kamerą. Tu jest tyle kamer, mamy jeszcze jedną.
Tak, mamy jeszcze jedno.
Brawo dla tego pana.
Dziękuję bardzo. Pytanie przysporzy kłopot.
A kogo pan reprezentuje?
Jakieś 3 miliony Polaków, ale dobrze.
Ale kogo? Przepraszam, może się pan przedstawić?
Ja nie jestem z telewizji, jestem wyborcą, panie Rafale, tak.
Tak? Okej, bardzo jestem ciekaw.
Pytanie, żeby wam to wytłumaczyć. Od ponad godziny stałem grzecznie, nagrywałem dla was live'a, którego emitowałem na swoim kanale na YouTubie. Rozmawiałem z ludźmi, spotykałem się tam w międzyczasie z ludźmi, co słychać pewno na tym live'ie. Byłem normalnym wyborcą, który co prawda nie może głosować w prawyborach platformowych czy tam koalicyjnych, ale jestem wyborcą, który prawdopodobnie będzie głosował albo na Trzaskowskiego, albo na Sikorskiego w maju przyszłego roku. Więc jako wyborca miałem prawo tam być i zadać pytanie.
Szczególnie, że na live'ie, który prowadziłem, padało wiele pytań, wiele pytań od was, ciekawych pytań, które chciałem zadać, ale widząc, jaka jest atmosfera i jak mało czasu jest przeznaczone na to spotkanie, doszedłem do wniosku, że zadam jedno pytanie, które bardzo nie tylko mnie, ale także was nurtuje, bo wiecie, mamy milczącą Agatę i ciekawiło mnie bardzo, czy będziemy mieli w Polsce milczącą żonę Trzaskowskiego jako pierwszą damę, czy może cholernie silną kobietę, jaką jest Anne Applebaum i jaką tak naprawdę pierwszą damą chciałby, żeby była żona Rafała Trzaskowskiego. Bardzo trudne.
No.
Mamy taką mimozę, która się nazywa Agata Duda, która nic nie mówi we wszystkich językach świata.
Tak. No.
Mamy żelazną kobietę, która potrafi Trumpowi dopiec, tak naprawdę w też kilku językach świata.
Tak.
Jaką pierwszą damą będzie żona Rafała Trzaskowskiego?
Dobrze.
Jak widzicie, moje pytanie nie było ani trudne, ani obraźliwe, ani jakieś nacechowane negatywnie. Ono było dowcipne, ono było z uśmiechniętą twarzą powiedziane. To pytanie miało na celu nie tylko pokazanie, że Rafał Trzaskowski ma do siebie może trochę dystansu, co mi się cholernie się okazuje nie udało, ale miało też pokazać tym wszystkim ludziom, kobietom szczególnie, że w końcu one będą miały w Pałacu Prezydenckim swoją przedstawicielkę. To, że ja byłem w bluzie, panie Rafale, nie każdy facet w bluzie jest konfederacyjnym dresem. Tak samo jak nie każdy facet w garniturze będzie koalicyjnym inteligentem. To, że ja stałem obok gościa, który był z Konfederacji i zadał panu niewygodne pytanie, wcale nie oznacza, że ja wspieram Konfederację. I pana strach i przerażenie, które pan miał w momencie, kiedy ja zacząłem zadawać pytanie, pokazuje kilka rzeczy. Ale o tych kilku rzeczach za chwilę, bo teraz ciekawe jest, jak pan odpowiedział na moje pytanie.
Co do pana i podchwytliwego pytania. Drodzy państwo, ja się umówiłem z moją żoną, że to ona będzie decydowała a propos tego, w jakim stopniu się zaangażuje w kampanię wyborczą.
No i dochodzimy teraz do samego sedna. Po tym, jak pan zobaczył, usłyszał, jakie ciekawe pytanie zadaję, to zeszło z pana całe ciśnienie, którego nie był pan w stanie wytrzymać, nie wiem, 5 minut wcześniej, kiedy zaczynałem zadawać to pytanie. Kiedy zobaczył pan, że to pytanie nie jest atakujące pana, a powiedzmy otwierające pewną puszkę Pandory, bo nikt z nas nie chce mieć kolejnych 5 czy 10 lat kobiety, pierwszej damy w Pałacu Prezydenckim, takiej jak Agata Duda, która potrafiła milczeć we wszystkich językach świata. Chcemy mieć pierwszą damę, która będzie w stanie stanąć za kobietami, za mniejszościami, za, nie wiem, muzułmanami na przykład. Chcemy mieć pierwszą damę, która będzie w stanie tupnąć, no może nie tupnąć, walnąć pięścią w stół i powiedzieć: ty rasisto, nie odzywaj się, ty homofobie, nie rób tak. Chcemy mieć pierwszą damę, która nie będzie milczała, a będzie wręcz dużo gadała. Natomiast po tym, jak pan zareagował na moje pytanie, dam panu jeszcze raz szansę później ustosunkowania się do mojego pytania, ale po tym, jak pan zareagował na moje pytanie, no ja się trochę przeraziłem, bo udowodnił pan, że boi się pan rozmów z ludźmi, którzy nie klepią pana po pupci i nie są pana klakierami. Udowodnił pan to, że obawia się pan wyborców, bo nie podejrzewam, że udowodnić chciał pan swoje rasistowskie poglądy, że wrzucił pan mnie do jednego wora z gościem, który był z Konfederacji i chciał pan Konfederatę, jak i mnie, wsadzonego do wora z Konfederatą, po prostu rasistowsko olać. Nie podejrzewam pana o rasistowskie zapędy, ale nie mówię, że tak mogło się nie stać. Dlatego chciałem wam powiedzieć, że po tym spotkaniu, po tym wczorajszym spotkaniu mam kilka przemyśleń na temat Rafała Trzaskowskiego jako kandydata na kandydata na prezydenta i zanim powiem wam o tych swoich obawach, to powiem, że tak czy siak, nawet jeżeli wygra Rafał Trzaskowski w tych prawyborach, to ja będę go od poniedziałku przyszłego tygodnia po tych wyborach w Platformie będę go wspierał. Natomiast dzisiaj, mimo że jestem osobą, która nie może brać udziału w koalicyjnych wyborach na kandydata na prezydenta, ale wiem, że wy, moi widzowie, możecie brać, to ja wam powiem kilka z moich przemyśleń. Po pierwsze, Trzaskowski jest o stokroć lepszy od Dudy i będzie dobrym prezydentem, ale jest tchórzem, co udowodnił właśnie nie pozwalając mi spokojnie zadać pytania, a starając się mnie zdeprecjonować, obnażyć, porównać albo wsadzić w buty Konfederaty. Pokazał, że czegoś się Rafał boi. A ja nie wiem, czy chcę mieć prezydenta, który boi się trudnych pytań. Po drugie, chowa swoją żonę za plecami feministycznej możliwości podjęcia decyzji przez nią. Panie Rafale, ja zaraz zadam jeszcze raz to pytanie, ale to nie o taką odpowiedź, jaką pan udzielił, mi chodziło. Znaczy, odpowiedzieć pan może, jak pan chce, ale nie odpowiedział pan na moje pytanie. Rafał jest naprawdę niezłym politykiem, ale brakuje mu szóstego zmysłu, czy tam trzeciego zmysłu, czwartego, nieważne. Brakuje mu któregoś zmysłu, który by mu powiedział: chłopie, zatrzymaj się, nie atakuj, bo to może nie być wróg. Jeżeli nie wiesz czegoś, to nie wypowiadaj się. Jeżeli nie wiesz, kim jestem, co robię i jakie mam pytanie, to się nie wypowiadaj. Wystarczyło poczekać, abym zadał pytanie i gdyby było ono niewygodne, to wtedy mogłeś się mnie dopytywać, człowieku, a nie z góry założyć, że jestem twoim wrogiem.
No i patrząc przez tę całą sytuację, ostatnia rzecz. Czy ja sobie wyobrażam Rafała Trzaskowskiego, który na forum ONZ albo NATO siedzi i punktuje, doprowadza do płaczu ambasadora Rosji? No nie, bo w tej roli na pewno wygrałby Radosław Sikorski, który nie tylko z żelaznym uśmiechem na twarzy, albo nie wiem, trzymając żelazne nerwy na wodzy, będzie w stanie wypunktować kłamstwa i bluźnierstwa ambasadora Rosyjskiej Federacji Zbrojnej. Nie wiem, czy Rafał dałbyś radę z tym, a wręcz bym powiedział wyraźnie, Sikorski dał, ty byś nie dał, ale to nie zmienia, że i tak będziesz o stokroć lepszym prezydentem niż jest dzisiaj, Jezus Maria, no muszę to powiedzieć, niż dzisiaj jest prezydentem Andrzej Duda. I tak jak powiedziałem, nieważne jest dla mnie, czy będzie to Sikorski, czy będzie to Trzaskowski. Będę wspierał jak mogę i jednego, i drugiego, ale dzisiaj, kiedy jeszcze wy macie wybór, to zastanówcie się, czy naprawdę chcecie wybrać faceta, który trochę się boi rozmów z wyborcami, z wyborcą, który jest tak pochlebny dla niego, naprawdę się bał rozmawiać. No ale cóż, na szczęście nie boi się rozmawiać z wyborcami nie kto inny jak Jacek Sasin, którego jeszcze kilka miesięcy temu chcieliśmy posadzić za 70 baniek z wyborów, a dzisiaj się okazuje, że Jacek może mieć problemy nie tylko karne, ale też finansowe ze względu na artykuł 231 powiązany z importem węgla. Jak zawsze dziękuję Wam za to, że subskrybujecie, lajkujecie i komentujecie na tym kanale. Dziękuję Wam za każdy wyraz Waszego wsparcia, czy to jest wsparcie finansowe na YouTubie, czy to jest napisanie komentarza, ale dzisiaj muszę podziękować 7 osobom, które naprawdę mnie zaskoczyły, bo miesiąc nie wchodziłem na swoje konto na Patronite. Tutaj macie link do mojego konta na Patronite i jest tam już 7 osób, które mnie co miesiąc wspierają. Naprawdę dziękuję Wam za to i czekam, aż przekroczymy kolejną granicę pełnej, pięknej dziesiątki, a wtedy coś wymyślę. Jak będzie nas dziesiątka na Patronite, to ja coś wymyślę, żebyśmy razem jakoś spożytkowali nasze zaangażowanie.
Jacek Sasin znów ma problemy. Najwyższa Izba Kontroli zawiadamia prokuraturę o podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
Pamiętam, jak kilka lat temu siedziałem sobie spokojnie w domu na Bali i odbieram nagle telefon od mojego kolegi, nie powiem jego nazwiska, i mój kolega mówi: słuchaj, mój zięć robi interesy z PiS-em, słuchaj, on będzie teraz do Indonezji leciał węgiel statkami kupować, czy ty możesz mu jakoś pomóc i tak dalej, i tak dalej. Ja już wtedy miałem znajomości i powiedzmy znajomości, znałem i konsula, i trochę panią ambasador, znałem i inne osoby z całej branży, szeroko rozumianej branży energetycznej. Mojej koleżanki mąż jest naprawdę dużym producentem węgla.
w Indonezji, węgla i gazu notabene. I mówię, tak, stary, no dawaj namiar, jakoś go skontaktuję. Facet okazało się, że jest bajkopisarzem, gawędziarzem, czyli wpisał się idealnie w pisowską nomenklaturę robienia bajek, znaczy pisania bajek. Zbudujemy milion samochodów elektrycznych, 100 tysięcy domów i zaimportujemy w 2 tygodnie 50 milionów ton węgla. Mniej więcej tak to wyglądało, ale chłop był na tyle przekonujący, że mu powiedziałem, dobra, jak przylecisz, to się z tobą spotkam. Oczywiście, kontaktuję was, miałem dostać z tego prowizję. Nie mówię nie. Układ był prosty. Ja wam pomagam, znajduję wam towar, wy go ściągacie, ja dostaję prowizję, ale nie chcę ponosić żadnych kosztów i do tego za chwilę dojdziemy. I wtedy się okazuje, że to, co dzisiaj NIK zarzuca Jackowi Sasinowi, ja przeżyłem już kilka lat temu tą partyzantkę, nie, partyzantkę nie mogę powiedzieć, bo bym obraził partyzantów, tą amatorkę, no też nie, bo wszystkich amatorów, ale powiedzmy to pisowskie podejście do załatwiania tematu przeżyłem wtedy, a dzisiaj pancerny Banaś wyciąga to na światło dzienne. To są kłamstwa, piramidalne bzdury i całkowicie bezprawny atak na mnie. Żądam natychmiastowego usunięcia poniższych treści oraz zaprzestania ich dalszego rozpowszechniania, napisał Jacek Sasin na swoim koncie twitterowym. Także Jacek Sasin napisał, że jeżeli Platforma napisze, że przeprasza Jacka Sasina i skasuje te treści, to Jacek Sasin nic więcej z tym nie zrobi. Jacek, tylko ja przypominam, że to nie Platforma pisze te oskarżenia. To pancerny Banaś, czyli człowiek, którego wy powołaliście do Najwyższej Izby Kontroli, postanowił pokazać, jakimi debilami organizacyjnymi wy byliście jako PiS. Ja nie mówię, że ty, Jacek, ale cały PiS, tak? Jak poczytałem trochę te oskarżenia, które NIK zrobił w stronę PiS Gwiazdy Jacka Sasina, to naprawdę dziękuję Bogu, że nie zrobiłem z wami tego interesu. Nie zrobiłem z wami tego interesu z dwóch, trzech powodów. Po pierwsze, wy chcieliście tani węgiel, gówniany węgiel od gównianych dostawców. A ja mogłem wam pomóc w załatwieniu bardzo dobrego węgla w bardzo dobrych lokalizacjach, niestety za wysoką cenę, a przez tą wysoką cenę wasi bylejacy pośrednicy nie zarobiliby grubych milionów dolarów. Ale Polacy za to mieliby dobry materiał, dobry węgiel, którym Tauron by mógł normalnie palić, a nie ukrywać wasze lewe interesiki z mułem i miałem, który ściągaliście do Polski. Najwyższa Izba Kontroli podjęła decyzję o zwróceniu się do prokuratury z zawiadomieniem o możliwości popełnienia przestępstwa przez Jacka Sasina, byłego ministra aktywów państwowych. Kontrowersję budzi sposób zarządzania procesem importu i dystrybucji węgla kamiennego po wprowadzeniu zakazu handlu z Rosją.
Jacek dzisiaj mówi, że on tam nic nie zrobił, na nic nie wpływał, ale ja powiem tak. Plan, który dzisiaj widzą wszyscy, a ja widziałem go już wtedy, był bardzo prosty. Kupujemy z Indonezji wszystko, co się da, gdzie się da, jak się da i za ile się da. Robimy największą ilość możliwych transakcji z największą możliwą ilością firm, pośredników i producentów. Ściągamy małych polskich pośredników do robienia potężnych międzynarodowych interesów, bo jak się coś wysypie, to problem pójdzie na pośredników albo na wielkość skali, bo jeżeli robimy 100 transakcji i jedna nam się wysypie, to się to jakoś przykryje na hałdzie Tauronu. Ale jak zrobimy dwie transakcje, jedna nam się wysypie, to nawet Tauron nam tego nie przykryje. Taki był prosty plan manipulacji całą tą sytuacją, który został uszyty albo w ministerstwie Jacka Sasina, albo w ministerstwie nikogo innego, jak pana Ireneusza Zyski, bo ja osobiście słyszałem, a także mam to napisane na jednej wiadomości, że pan Ireneusz Zyska, jak się dowiedział o tym, że moje nazwisko pojawia się w transakcji, to się strasznie zjeżył. Co ciekawe, nie chodziło tam tylko o to, że oni nie wiedzieli, co kupują, gdzie kupują, jak kupują. Oni też nie wiedzieli, jak mają to przywieźć, bo może wy nie wiecie, ale bardzo często import węgla do Polski, na przykład z Indonezji czy z krajów Ameryki Południowej, odbywał się przez porty rozładunkowe w Niemczech. Dlaczego? Dlatego, że polskie PKP za czasów Sasina, polskie porty za czasów Sasina nie były w stanie obsłużyć takiego ruchu towarowego, więc czasami szybciej i taniej było ściągnąć towar do Niemiec, tam go załadować na wagony i przywieźć do Polski. Dobra, może nie taniej, ale pewniej i szybciej. I czy Sasin odpowiada za ten chaos? Nie wiem, czy odpowiada on tylko i wyłącznie on. Moim zdaniem odpowiadają ci wszyscy, którzy pod nim pracowali i wykonywali także jego polecenia. Ale czy generał odpowiada za swoich żołnierzy? Odpowiedzcie na to pytanie sobie sami, a najlepiej napiszcie mi w komentarzu, czy Jacek Sasin odpowiada za te wszystkie problemy, które dzisiaj trawią biedny PiS?